Dawaj. Serio ze spóźnienia nagrywamy drugą część od prosa do nuba. Od nuba do prosa. Sorry. <laughs> Od nuba do, do, od prosa do nuba. Znaczy od nuba do prosa, nie? Wiecie. Tylko patrz, gdzie ja jestem, no.
Typie, bo ja w wodzie wyląduję.
No ja, no ja też. Znaczy nie wyląduję w wodzie, ale prawie, no.
Wylądowałeś na wyspie, a ja na wodzie. Dobra, płynę do ciebie, bo się na... na patrz.
Da się?
No na, na, na tej, patrz. Na lot, na tej, na deskolotce. Desko! Rolce da się.
Bum, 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 bum.
Ja już do siebie tam lecę. Ale pewnie strefy nie będziemy mieli, co nie?
No nie, bo wchodziliśmy na główną miejscówkę.
No, bo się zagapiliśmy.
No. Jeszcze jedliśmy cukierki.
A, no, ale...
Jakie dobre.
Ale sobie za spóźnienie. No, dawaj, dawaj, lecimy.
I powinniście go widzieć o dziesiątej chyba. Go wstawimy.
No tak. No, dziesiątej go wstaw. Ale czekaj, typek mnie nawala.
Lecę do ciebie, czekaj. Tylko ammo.
Masz broń?
Tak, gdzie ty jesteś? Ty jesteś trzysta metrów stąd, co ty chcesz? <laughs>
<laughs> Ucieka ode mnie, ja mam pistolecik zwykły.
Ale ja jestem trzysta metrów od ciebie. To że ja lecę już do ciebie, czekaj, czekaj.
Nie, dobra, spoko, na razie tego typka rozwalę sam, bo to jakiś bambik do mnie strzela.
Nie, na pewno nie.
No pa, jakiego rozwalam już.
Ale ja już lecę do ciebie. Ja, ja mam chyba pompę. To jest. Tak, pompa.
Jeszcze... Spoko, już mam tutaj domek pełen skarbów.
To dasz mi.
Czemu?
<laughs> Nie no, nie dasz. Ja mam tylko pompę.
Czekaj.
I pistolet.
No to i tak nieźle, że masz tą pompę, a ja teraz typka, za typkiem się uganiam.
Ja idę do ciebie.
No to chodź. Dobra, ja idę polutować.
Jak najszybciej biegnę.
Trochę straciłem H P. Gdzie ten typek jest? Mam go.
Tam. Na tym brzegu strzelają do mnie.
Ja już... Chodź, no to dawaj do mnie.
Kurde. Lecę, lecę, ale obejrzę się do tyłu, gdzie on jest. Dobra, lecę w, w dupie jego mam.
O, mam skara.
To weź mi daj koła albo skara, bo ja nie mam...
Chcesz drugiego skara? Bo są, bo dwa mam.
To daj skara, bo...
To tutaj jest, tylko chodź do mnie.
Dobra, daj mi tego aszkera. No strzela do mnie!
No już do siebie lecę. Tu jest.
Gdzie to jest? Tutaj.
Ten typek miał dwa skary, tam.
Ja mam mało...
Do przodu idź, nie ten.
Ale...
Tu masz skara.
Gdzie?
Tu.
A, a dasz ammo?
Na pudełku. A może skara już.
Mm, tu.
A jaki on ma ammo, powiedz?
I tak... Nie wiem, jakie on ma.
Nie, dobra, już wiem. Starczy ci tyle?
No może być na razie. No, na razie nie za dużo.
A potem jeszcze pewnie sobie znajdziesz samo trochę, nie?
No tak. Tam znajdziemy, jak znajdziemy go.
Tylko ja nie widziałem żadnego typa, więc...
Ty masz ile kili? Tam jest!
Ja mam jednego.
Widzę go.
Gdzie?
Tam jest, zobacz sobie u mnie.
Widzę.
Ja też widzę. Tam jest chyba dwóch. Albo typek z pieskiem.
Dawaj, lecimy.
Dostał kilka razy szesnaście nawet. Nie wiem, czy teraz powinna leżeć.
Dobra, już go położyłem.
Musieliśmy go dobić.
No bo wtedy ja już tam byłem.
Ile masz kili?
Kili. Yy, dwa mam. A ty?
Zero. Bo mi...
Dobra, to dopiero wcześny moment gry, tam, tam się nie martw, nie?
Nie. Dobra, dobra.
Chcesz emkę? Albo nie, już wziąłem.
Nie, ja mam skar. Tutaj skar, tutaj skar.
Czekaj.
My jesteśmy w strefie? Nie. Gdzie jesteśmy?
Niedaleko jest do strefy, ale dobiegniemy, nie? Zresztą auto jakieś się znajdzie, nie? Dobra, chodź.
Dwa husband play.
Mam auto.
To le leć po mnie, bo nie mogę wyjść z tego potu.
No, ja, ja polecę po auto, nie?
Ja już lecę do strefy.
No ja...
A ty przyjedziesz koło mnie.
No tak, ja pojadę po auto.
Ja jak najdalej będę szedł.
W ogóle w tej grze jest fajne to, że są łódki jeszcze.
No tak. I mi się da jeździć.
Pływać po wodzie.
No.
Nie? I to jest niezłe fajne w tej grze.
O nie, tu jest woda.
Dobra, chłopie, nie ma ludzi. A! Teraz pytanie, czy do ciebie dojadę. No nie wodą!
To czym?
No most chodź.
Ja przyjadę tędy. Przylecę.
No to jak chcesz, to leć tędy. Ja lecę na most, bo mam auto. A, to a motorówki w tej grze są trochę zrąbane.
To leć. Dobra.
Hmm.
Zaraz będę.
No zaraz będziesz.
No, jesteś dalej ode mnie. Patrz, jak ty jesteś daleko ode mnie. Gdzie ta strefa? O nie.
Mam typa.
No mówiłem. Ja wyjdę kota un, a ty wyjdziesz P K.
Jest typek.
Na P K się spotkamy pewnie, albo... To jedź do mnie, jak masz typa.
Czekaj, bo ja typka... Z... Ja już zabiłem typka. Ale wiesz, taki bambolo.
Aha, ty można, ty mu, tu można mieć deskolotkę.
No, ale ona nie się wolniej jeździ. To nie bierz jej, nie?
Co?
Ale nie bierz jej, co tak mówię ci.
Nie biorę ci.
Nie, nie bierz V S S, dobra? Bo to jest taka snajpera, nam się nie przyda, bo mamy skara, więc.
Dobra, jedziemy.
Gdzie ty jesteś?
Tutaj. No. Ja jestem na... No, kota tua.
Weszłeś już? To do... Ty jesteś tam!
No.
A pierdziele.
Ile metrów?
Jesteś nawet... Ty nawet w stronę strefy nie idziesz.
Jak mi pokazuje, że idę najbardziej no, do strefy najszybciej.
Dobra, stój tu, gdzie jesteś.
Dojdziesz do mnie.
Już jestem tutaj. Nie. Chodź. Nie, i jedziemy do strefy.
Kurde. Strzelają.
Ale wchodź tutaj!
No wchodzę, no. Idziemy. Gdzie ty jedziesz do strefy?
Czemu? Wykręcam.
Aha. Strefa może zaraz, ale może doj...
No co robisz?
No wysadziło mnie.
No wysadziło cię. No dawaj.
Bo to tak...
No wsiadaj szybko.
No. Szybko jedziemy. Jedź.
Tutaj wiem, czy podjedziemy tutaj.
<laughs> Musimy iść. <laughs>
No dobra, wysiadaj.
Wsiadaj, kurde, wysiadaj.
No bo nie wiedziałem, że się nie da podjechać.
Ej, trzeba skakać.
No. I, idziesz?
Idę. Mm, nasz merolek. O nie, o nie. Ej.
No i znowu w tym miejscu jest strefa.
Ej, my jesteśmy głupkami.
Czemu?
No patrz jak mało osób, a ja mam zero killi. Jeszcze weszłem do...
Ja mam trzy kile.
No, bo żeś mi zabrał jednego. No i strefa mi bije.
Dobra tam. Chodź szybko już.
Idę, bo żebym wpadł jakiś domek. Jedź.
Chodź do mnie szybko.
Idę. Masz apteczki?
No mam dwie. Czekaj, stój tu. Uleczę się jedną i ci dam.
Mm, gdzie ty jesteś?
Tu.
Dobra, dobra. Wszystko przeładuję.
A ty nie masz apteczek?
Nie mam.
Tu masz, wyrzuciłem ci. No i ma...
Gdzie strefa? Znowu daleko, no.
Jakbyśmy polecieli na tamtą miejsce, to byśmy mieli. Nie?
No.
Mamy tylko minutę, bo zaraz strefa wystartuje. Chodź!
Ja idę jak najszybciej mogę. No i teraz by się auto przydało.
A masz ammo do skara?
A ile ty masz?
dwadzieścia dziewięć osiemdziesiąt pięć.
A ja mam siedemdziesiąt dwa.
To straszne.
Przecież nie zużyłeś nie wiadomo ile na jednego typka. Dobra, idziesz?
Jest piętnaście osób. Idę, ale tam mamy typka. Na pik.
Gdzie?
Na pik mamy. Ale nie idź po niego, nie, nie. On będzie musiał iść do strefy.
Dobra, chodź tutaj, bo tu jest strefa. Chodź, bo jest auto, nie? Widzisz?
<laughs> Nie widzę.
Tutaj.
Dobra, to ty wiesz.
Jadę po ciebie.
Już jestem w strefie, więc nie, nie ma po co.
Ale jedziemy na miejscówkę, w której jest zawsze strefa.
Typek!
No siadaj! Siadaj!
Czekaj, bo typek, ja zabiłem go. Bo jakąś dobrą pompę mam. Albo on miał loła. Bo na hita go wziąłem. Sobie biorę ammo.
Aha, ja gram na dwie pompy, nieźle. Nie gram na dwie pompy, tylko M P biorę.
Dobra, teraz ja sobie poprowadzę.
No nie, ty nie prowadzisz.
Dlaczego?
Moje auto.
Nieprawda.
Prawda.
Szybko, bo strzelają.
Mówiłem. Siada, typek. Teraz nie będziesz strzelał. Nie szczekaj!
<laughs> Ucieka! Ale nubek.
Za, za długo szczekałeś. Nie ma tak dobrze. Czekaj, hub, muszę się podleczyć.
Dobra, jedziemy, jedziemy. W, w samochodzie się uleczysz.
Czekaj. No to kieruj się. Tylko czekaj. Dobra, bo tu mam dwie apteczki. Wezmę.
To dawaj, jedziesz.
Dobra, ty nie umiesz jechać. Wysiadaj.
Jedziemy, dawaj.
Nie, bo nie umiesz jeździć.
Je, umiem. Dawaj, wsiadaj.
Wysiadaj, bo nie umiesz jeździć.
Wsiadaj.
Nie zdałeś prawa jazdy, wysiadaj. Al- albo wysiadasz, albo opony rozwalam.
Szybko. <laughs> Opony rozwalaj. Typa mamy! Teraz już jeden strzał pies. Jedziemy po typa.
Wsiadaj.
Tu jest typek, a nie. Wsiadaj.
No wsiadaj.
Czekaj, bo typka mam.
Gdzie ty jesteś? Nie ma tam typko.
On ma takiego loła.
Dobra, to...
Dobra, leży. Idę po jego lód i lecimy.
Nie idź po lód.
Jesteśmy w strefie.
W tej grze lód nie jest najważniejszy.
No tak.
Zresztą masz skaraś i już jest dobrze. Wchodź do tego samochodu.
A gdzie ty jesteś? Typka mam.
Ty to masz tyle typków, że zaraz będziesz sam typkiem.
Ty, typek mnie bije.
Ale jeden leży.
Ty leżysz?
No i jeden też leży. Jeden leży i ty i ja leżę.
Ja też.
Hmm, dlaczego?
Nie no, trudno. Nie zawsze.
dwanaście killi oni mieli?
No.
To jakiś dobry.
No pros, bo on miał, widzisz jaki jest ubrany. Nie no, raz się wygrywa, raz się przegrywa, nie?
Hmm. Dobra,